Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 2 październik 2024 rok. 2 październik 2024 rok. Tu dałem pszczołom taką ramkę z pokarmem do wybrania. Ani nie myślą brać. A czy syrop wybrały? Jeszcze nie wybrały. Proszę Państwa, gdy chcemy pszczołom dolać więcej syropu, to bardzo dobrze jest takie gniazdo ocieplić butelkami z wodą. Ta woda może być wrząca. W niczym nic nie przeszkadza, bo niczym ją doniesiecie do ula. Niczym ją doniesiecie do ula, to ta woda się oziębi. Tak, są pszczoły w podkarmiatce. No, tu pszczoły nie wybrały syropu, tylko z tego powodu, że się to wszystko mi tu przesunęło. Przytkał się otwór. Ale czasem i tak bywa. I drodzy Państwo, tu będzie dolany zaraz bardzo ciepły syrop. No i będą dane słoiki z gorącą wodą. A ponadto góra jest bardzo dobrze, będzie oizolowana. No tu dosłownie nic nie pobrały syropu, dopóki nie założyłem butelek z ciepłą wodą. Teraz jest postęp. No ktoś powie, żebym zaniedbał pasiekę. Chcę dokarmić ją dopiero na początku października. Proszę Państwa, pszczoły zostały podkarmiane gdzieś od 27 sierpnia. Na 10 września już były prawie wszystkie podkarmiane. Ale drodzy Państwo, są takie rodziny, które trzymają czerw. Trzymają czerw w ulu. A po co ten czerw trzymają w ulu? No po prostu nie niszczą czerwiu, tylko go trzymają.
Żeby wyszedł. No i po prostu nie pobierają pokarmu. Ta rodzina akurat też mi nie brała pokarmu bez jakiś czas. To jest odkład. Dopiero zaczęła brać pokarm, gdy jej to gniazdo ociepliłem. Podgrzałem, o, pięknie pobrała. Gdy jej czerw wyszedł, to wtedy mi dopiero opróżniła podkarmiaczki. No i są takie sytuacje, na które pszczelarz nie ma wpływu, ale z reguły to pszczoły wyrzucą czerwa, przyjmą pokarm, a w tym roku trochę inaczej mi się te rodziny pszczele zachowały. No i w paru ulach jest taka sytuacja, że muszę te rodziny pszczele delikatnie dolać 2-3 litrami syropu, aby im nie brakło pokarmu w centrum gniazda. Przeważnie to się tak składa, że 3-4 plastry w środku niedolane, gdzie jest czerw, ale teraz już się oziębiło, to wiadomo, że matki wygaszą czerwienie, no i będzie można szybciej dolać tym pszczółkom do gniazda syropu. No, są godziny poranne, w godzinach porannych dolewam, ponieważ dzień będzie ciepły, około 17 stopni. Jeszcze założę słoiki z ciepłą wodą na powałce, no to będzie symulowało te pszczoły do pobierania tego syropu i tym sposobem będę chciał zapewnić wykarmienie tej rodziny. No i tą pasiekę będzie czekał 10 października gruntowny przegląd, czy nie trzeba jakich ramek pustych ująć, dać do osuszenia nad powałkę, ale raczej nie, tu już wszystko jest dograne tak jak trzeba. Mogą polecieć takie zabiegi w niektórych ulach, jak usuwanie antyzbrylacza z dna ula. W jednym ulu antyzbrylacz widziałem na dnie ula. Jeszcze może pójść taki zabieg, że będę wyskrobywał te listwy, na których wręgi, na których wiszą ramki z kitu, bo są obkitowane, ale u progu zimy, na zimę pozbywać je pszczół z ula całkowicie substancji dezynfekujące, chroniące, zabezpieczające ją przed różnymi chorobami, to raczej to będzie się mijało z celem, to już lepiej zrobić taki zabieg na wiosnę.
I proszę Państwa, tak wygląda dzisiejsza moja operacja, drodzy Państwo. Wiecie o tym, że jak jest późno, jest zimno, wstawić słoiki, nawet w domu sobie zalejecie wrzącą wodą słoiki zalejecie, niczym dojdziecie do pasieki, to te słoiki Wam wystygną. Jeśli się boicie, że pszczoły będą mieć do nich dostęp, można te słoiki zawinąć w ściereczkę, żeby się pszczoły tam gdzieś nie pouszkodzały, nie poparzyły. I tym sposobem dolejecie te gniazda, że będziecie się czuć pewni w następnym sezonie, że nie stanie się nic złego z waszymi pszczółkami w okresie zimowli. I proszę Państwa, tym ujęciem będę się musiał z Państwem rozstać. Czuję bardzo duży chłód, mimo że jest 8 stopni Celsjusza w tej chwili na termometrze. Godzina może już jest 8, może nawet nie. Zaraz zobaczę na komórce, jak to wygląda. 8:26. No i dzisiaj wtorek, środa. Dzień nas przywitał pięknym jesiennym słońcem. To daje człowiekowi dużo siły i optymizmu. Od rana koguty stare pieją na ziemi, to prawdopodobnie pogoda wkrótce się zmieni. No i zobaczymy, co ten nasz kogut potrafi może w następnych dniach. Serdecznie się z Państwem żegnam.